Witajcie na kanale Stolarskie Triki z Ameryki. W którymś z poprzednich odcinków pokazywałem Wam, jak robię tylny panel. Taką najszybszą metodą dla mnie to jest, że wycinamy M D F albo sklejkę półcalową, na to nabija się pół jak gdyby ramiaka z profilem tego samego, który idzie na drzwiczki. E, robimy to na frezarce z jednego zamocowania, czyli jak robimy drzwiczki, to potem znaczy ustawiamy frez w ten sposób, żeby profil był od spodu, żeby frez wychodził z blatu. Wtedy bez względu na to, jak grubą deskę robimy, ten profil na wierzchu jest zawsze taki sam, dlatego robimy to z jednego zamocowania, jest to łatwo, szybko i tą samą metodą muszę zrobić dzisiaj dwie kolumny do wyspy, bo blat będzie overhang, to znaczy będzie wystawał do siedzenia i trzeba, żeby były dwie kolumny. E, najprościej jest to zrobić właśnie taką metodą, że e, wyciąć sklejkę albo M D F na trochę więcej niż ma być potem e, grubość kolumny, dlatego że obcinać będziemy to na czterdzieści pięć stopni. Na ten, na tą sklejkę czy tam na ten M D F nabijamy e, profile, jakie mają być i zacinamy to na formatówce i potem kleimy na taśmie. W wielu filmach pokazywałem, jak kleimy na taśmie i jak zacinamy, także to nie jest już dla moich widzów żadna tajemnica i żadna nowość. Kto nie widział, wejdźcie na filmik klejenie na czterdzieści pięć stopni. Jest chyba taka nawet playlista. Także postaram się Wam coś z tego nakręcić. U nas jest piąta dziesięć rano, zaczynamy wcześniej, bo po prostu jest potem tak cholernie gorąco, że nie idzie wytrzymać, a tak przyjeżdżam przed piątą, otwieram wszystkie drzwi do góry, te overhead i takie wielkie wentylatory chodzą i dmuchają to chłodne powietrze poranne tu, żeby jakoś dało się przez cały dzień wytrzymać. Anyway, e, tak jak mówiłem, postaram się Wam coś nakręcić z tych kolumn. Jak zwykle, jak się podobało, to na koniec dajcie lajka albo chociaż ze trzy kropki komentarza.
Elementy pocięte. Tu sklejka, na którą będziemy nabijać. Najpierw montuje się takie po prostu i potem to się tu nabija i zacina na czterdzieści pięć i robi kolumnę. Tak to wygląda po prostu. O. I będzie to kolumna taka. Tak wyglądają cztery kawałki kolumny. Tu będzie jeszcze listwa profilowa na górze i na dole, ale ma panel wyglądać tak, więc teraz trzeba zacząć to na czterdzieści pięć stopni. Wiadomo, na formatówce. Pokazywałem Wam to nieraz. Tu mamy ucięte te kolumny. Widzicie, jak się razem to utnie, tu są te półtora, poniżej milimetra gwoździe, więc to nie ma znaczenia. Się pięknie obcinają. Wszystkie są obcięte. Złożymy teraz na taśmy. Pokazywałem Wam w wielu odcinkach jak. Także to nigdy nie złoży się tak równo, robiąc nabitki, jak się złoży, znaczy przyklei przedtem i utnie razem. To jest po prostu inna klasa roboty. I tak wyglądają sklejone nasze dwie kolumny. Jeszcze tu, wiadomo, sklejka. Tu będzie do podłogi to jeszcze obcinane w zależności od potrzeb. Tu na tym będą e, grubsze e, deski z profilem. To do podłogi. Tu do blatu będzie tak samo, z takim samym profilem, tylko wąższa, czy tam węższa e, deska. No i to tak to wygląda. Trzeba teraz pozdejmować taśmy.
Kolumna po zdjęciu taśm. Trzeba przyznać, że wygląda to bardzo, bardzo dobrze. Roki są pozamykane. Już po gwoździach są poszpachlowane otwory, czy tam dziury. Także taka uwaga, nieważne jak dokładnie Wam się złoży, zawsze się szpachluje połączenia, dlatego że jeżeli się tego nie zrobi, to zawsze to się pokaże po wykończeniu. Także nieważne jak Wam się to uda dobrze zrobić, dobrze jest, jest to zaszpachlować, jak idzie to pod farbę, tak jak u mnie pod białą, więc zaszpachlowałem białą szpachlą i jednak się pokazało, że może to jest grubość pół grubości włosa, ale jednak, że to nie jest tak dokładnie, jak byśmy sobie życzyli po wykończeniu, dlatego, a jak się wyszpachluje to biało szpachlo, to wtedy to dokładnie widać, że czy piła się bujnie, czy coś, jak to po prostu, to jest w dużym powiększeniu. Tak naprawdę to jest to grubość, podejrzewam, że pół grubości włosa, ale mówię, pod farbą to się pokaże i dlatego trzeba to zawsze zaszpachlować. Jak się podobało, to standardowo dajcie lajka, zapraszam na mediapartner dwadzieścia cztery kropka p l i na drewno kropka p l, aby tam nabyć moje książki albo przynajmniej zostawić komentarz. Jak się podobało, to dajcie dla zasięgu jakiś właśnie komentarz ze trzy kropki albo cztery, jak już komuś się bardzo podobało, to pięć kropek. Miłego dnia Wam życzę.